Yo, siemanko, z tej strony Alanox Y T i witam was już w trzecim odcinku z gry... Czekajcie. A, pa, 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 coś mi tutaj... Witam was w trzecim odcinku z gry Euro Truck Simulator dwa na moim kanale i witam was dzisiaj na moim głównym profilu w Euro Truck właśnie, w, czyli w, inaczej mówiąc w E T S dwa. I witam was dzisiaj tak jakby w odcinku takim, gdzie będziemy właśnie po moim profilu jeździć. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, kliknijcie, kliknijcie również ten czerwony guzik subskrybuj, a następnie dzwoneczek, który koło niego jest, żeby dostawać wszystkie powiadomienia o najnowszych filmikach na moim kanale. Zapraszam, zapraszam was również na moje social media, które macie nazwy i linki w opisie pod filmem. A teraz bez zbędnego gadania, yy, wlatuj intro i zaczynamy ten odcinek właśnie z tej gry na moim kanale. Także intro. To jest właśnie to, że mi się dwa razy intro włączyło, nieważne. W każdym razie yy, tu muszę sobie wyłączyć to. Mhm. Dobra, yy, tak jak widzicie, yy, dwa razy, dwa razy mi się intro włączyło, przez to, że ja mam tutaj trochę te skróty klawiszowe po, po, powalone. W każdym razie, mm, jak widzicie, to jest moja kochana Scania, kochany tandem, którym dzisiaj będziemy jechali. Yy, King on the, on the road.
Ruszajmy, zanim Krepelek ukradnie nam całe paliwo.
Piękne, nie? <laughs> Yy, ogólnie to jest yy, manual na skrzynię biegów. A pewnie się zapytacie, czemu dzisiaj jedziemy właśnie na, yy, na profilu moim, a nie na profilu normalnie pod E T S-a, który tak jakby stworzyłem yy, do nagrywania. A to tylko dlatego, że y, chciałbym trochę z wami porozmawiać sobie i mniej więcej trochę pokazać wam, co też tutaj mam w, na moim profilu. Czy tak jak widzicie, to jest moja Scania, tandem. Mm, o ile, o ile się nie mylę, ona ma z... Musiałbym spojrzeć tutaj, ale to chyba nic nie ma napisane. Jest to V osiem, ale nie ma tu dokładnie ile ona ma ten. O, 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 o.
Yy, ile ma koni mechanicznych, więc na razie wam nie powiem. Wiem na pewno, że...
Trzymaj się prawej strony, a potem skręć w prawo.
Japa. Na pewno wiem tylko, że y, jedziemy właśnie sobie z Bergen. Oczywiście jesteśmy w Niemczech, więc się nie, nie dziwcie.
Skręć w prawo.
Trochę mam już przejechane tutaj na tym, tym, więc jakby taki plus jest tego. Jesteśmy w Berlinie, tak jak widzicie. I jedziemy właśnie y, do miasta Szeged, gdzie to jest chyba, o ile się nie mylę, w... Mm, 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 mm. Tu. Segedyn. Czyli jest to... Yy, są to Węgry. Dojedziemy pod granicę z Węgrami. Yy, nie, bardziej pod granicę yy, węgiersko... Yy, bułgarską? Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem. W każdym razie, no, tak jak powiedziałem, właśnie jedziemy tutaj z Berlina. To znaczy nie z Berlina, a bardziej z Bergen, tak jak mam napisane. Ale jechaliśmy przez Berlin. I no trochę zostało nam kilometrów, a dokładnie dziewięćset kilometrów. I stwierdziłem, że yy, dlatego, że to też wam chcę, chcę z wami sobie trochę pogadać, to dzięki temu też po prostu pogramy so-, yy, pokażę wam, czy tam bardziej pogramy sobie na moim profilu tym, gdzie najczęściej gram sobie, nie? Bo tu już mam tak jakby wszystko odblokowane. Tak samo też nowe aktualizacje będę chciał tutaj, będę starał się tutaj pokazywać, aczkolwiek aktualizacja jeden pięćdziesiąt jeden jeszcze nie została wypuszczona na ten. Ja też nie zamierzam na razie jej pobierać, bo jest tylko wers-, nie wersja próbna, a yy, no po prostu open beta, mi się to nie podoba. Bo nie wiadomo, czy nie straci czasami tego profilu, czy by coś się nie zepsuło i tak dalej, więc wolę nie ryzykować. Więc no. Mm. Przy okazji wam też pokażę, jak działa tandem. Może niektórzy nie wiedzą. Także no. Tu też mam większość modyfikacji połączanych. Więc jakby no. No i tu też mogę sobie manualność biegów zmienić, nie? Bo na tamtym profilu jeszcze nie mogę, bo nie mam tego odblokowane, ale pewnie sobie odblokuję. Znaczy mógłbym mieć manualność biegów, ale nie miałbym sześciobiegową, miałbym tylko dwunastobiegów, biegówki i tak dalej, nie? A ja nie za bardzo bym chciał mieć, y, zmieniać jeszcze tyle biegów, nie? Więc jakby no. Więc moi, moi mili, co ja chciałem tutaj wam tutaj przekazać? Przekazać chciałem to, że jest nowy baner na YouTubie, u mnie na, na, na kanale. Pewnie już zdążyliście zauważyć, bo ten film jest tutaj nagrywany z, um, na zaś, tak jakby. Więc jakby no.
Yy, co się też pozmienia? Pozmienia się to, że film będą wlatywać o piętnastej trzydzieści. Co do yy, filmu właśnie na październik, tego jeszcze nie wiem, bo teraz mamy wrzesień, teraz będzie wrzesień, znaczy wy teraz macie wrzesień i kiedy nagram to jeszcze jest sierpień, końcówka sierpnia, więc wtedy, więc wy to oglądacie akurat w trakcie sierpnia i prawdopodobnie e, zobaczymy, jak to będzie z październikiem. Może być tak, że się pojawią filmy, a może być tak, że się po prostu będą pojawiać tak jak teraz, nie? Czyli po prostu trzy, trzy razy, trzy dni w tygodniu, o. Więc jakby to też trzeba to wziąć pod uwagę. Ja tu muszę zwol-, znowu zwolnić, bo oczywiście ten tym autokarem stwierdził, że zjedzie na mój pas. I mnie wyhamuje. Nieciekawe. Spra-
Trzymaj się prawej strony, a potem zjedź w prawo.
Sprawdzałem sobie, jak tam yy, wam się supermarket podoba i widzę, że jak na razie jesteście zachwyceni tym, tym, tym supermarketem.
Zjedź w prawo.
Live'y z niego prawdopodobnie też się będą pojawiać, tak samo jak i z innych gier, aczkolwiek na razie musicie poczekać, bo, bo no bo nie, nie ten, nie mam za bardzo ochoty na live'y, bo jest też, mam sporo też na głowie ostatnio, yy, więc jakby no. No ale no zobaczymy, może, może coś się jednak uda. Z tego, yy, z, teraz z tej jazdy raczej nie będzie za długo ten. Będą chyba z tego dwa filmy, bo wątpię, że się wyrobimy w jednym filmie. Muszę chyba jednak ten film dłu-, dłuższy zrobić, a nie za bardzo wątpię, żeby komuś się to e, chciało oglądać, nie?
A chcesz zobaczyć Lacia z bliska? Zwolnij.
Ty, ja ci zaraz zrobię ten. Zlacia z, blis-, z bliska, kuźwa. Nie zobaczę, że to jest osiemdziesiątka. No pan, no ten, ten Renault nawet mnie wyprzedza. Teraz mogę przyspieszyć.
No gdzie tak lecisz? Przyhamuj trochę.
Zaraz ciebie przyhamuję. No jeden. <laughs> Oczywiście nawigacja jest ym, na y, workshopie Steamu, Steam Workshop do znalezienia, bo jest to y, głos, który został podłożony, czy tam bardziej wygenerowany y, przez I, y, komputer I, I M, coś takiego, chuj wie jak to się nazywa. Jest to, jest to głos y, jednego z youtuberów, y, który się nazywa teraz, no, który się aktualnie na YouTube nazywa Wujek Bohun, czyli raczej W B również, można powiedzieć. Stwierdziłem, że sobie pobiorę, bo mi fajniejszego słuchania.
Trzymaj się prawej strony.
Yy, dobra, hamujemy sobie. Może być, no właśnie, to jest osiemdziesiątki. Uuu.
No, więc jakby zostało nam trzydzieści osiem minut, raczej to nie będzie aż takiego problemu. Yy, możliwe, że jeszcze z farminga jeden film się pojawi. Lub zobaczymy jeszcze, mo-, może być tak, że po prostu z czegoś innego się pojawi, ale zależy też, nie? Zależy jak leży, jak to mówią. Yy, normalnie ja bym jechał tutaj sobie yy, manem, tak jak, tak jak w sumie ostatnio widzieliście, ale przez to, że ja tu mam skanię moją, no to będę jechał skanią. No i widzę, że się tu chyba nie wcisnę tutaj, więc jakby zostaje mi tylko zwolnić. Mnie tam wyprzedza. No cóż, czasami tak bywa, nie? Że nie, nie można wyprzedzać. Bo jest, lew, jest środkowy pas zablokowany lekko. Więc jakby no. Yy, stwierdzam, znaczy stwierdzam, co ja mówię teraz. Yy, napiszcie w komentarzu, jak waszym zdaniem, yy, jak wy te, jakbyście teraz jechali na przykład na autostradzie w, w E T S-ie, to co wy byście woleli na kierownicy? Czy jechać na manualnej skrzyni biegów, czy jednak na auto, w automacie? Bo mi się lepiej jeździ właśnie w manualu, niż jadę ciężarówką, tym bardziej sześciobiegówką i widzę, że to będzie zjazd niedługo, więc jakby musiał zjechać. Także no. Co do live'ów, zobaczymy jak to będą właśnie z live'ami. Może być tak, że będą się pojawiać właśnie w, y, live'y z, z E T S-a, A T S-a, O M S I dwa. O M S I dwa będzie trochę ciężko, bo ym, by, może być tak, żeby mocniej lagowało, aczkolwiek nie powinno.
Trzymaj się prawej strony, a potem zjedź w prawo.
I musiałbym dosyć często wychodzić właśnie z O M S I dwa, bo y, jedną trasę mogę, y, trasę mogę zrobić, ale później już trzeba właśnie zmienić, że jeżeli zakończę całkowicie tą trasę, yy, rozkład całkowicie, no to wtedy będę, yy, wtedy muszę wyjść z O M S I dwa i wejść ponownie, bo inaczej ścina.
Zjedź w prawo.
Yy, a bardziej po prostu ścina mi autobus, yy, ten, ten taki lepszy, nie? Szósteczka, jedziemy.
Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
<laughs> Ale to jest niemieckie autostrady, więc mogę pędzić. No bo chyba żartowałem.
Kaj tak lecisz, zwolnij.
No nie lecę nigdzie. Osiemdziesiątka. To jest właśnie przyjebane.
Muzyczka sobie leci. Co do Supermarket Simulator, zobaczymy, jak to będzie właśnie z tą grą, bo jednakże tu jest trochę ciężej. Yy, z tego względu, że no je, trzeba po prostu zbierać kasę, żeby to jakby coś ogarnąć i tak dalej. Yy, więc jakby no nie wiem, czy w ogóle, jeżeli bym zbierał tą kasę, to nie wiem, czy by ktoś oglądał, chyba że po prostu byśmy zbieranie kas, zbieranie kas po prostu wzięli na live, a filmy były po prostu do tego. Nie wiem, to byśmy musieli zauważyć w sumie.
A chcesz zobaczyć lacia z bliska? Zwolnij.
Dobra, utkaj się już. Yy, to byśmy musieli zauważyć. Aczkolwiek jeżeli chodzi o live, to to by można było w sumie też... No na pewno też będzie sezon drugi, nie? Coś mi Kuba tu wysłał. O rzecz, kurwa.
Zwolnij, chopie, to nie hybryda, szkoda paliwa.
Kurwa. No i już kolejna czapy, to jest właśnie to. To kiedy ja Kubie odpisuję, nie? Mi Kuba napisał. E, wiecie co, jeszcze tam integrować nie będę, bo nie mam po co. Jeżeli chodzi, jeżeli macie pytania odnośnie modyfikacji, to śmiało możecie pytać, ja po prostu postaram się modyfikacje y, pokazać, bo tak, y, w jakimś tam filmie, bo na przykład właśnie jeżeli chodzi o um, jak to się mówi? Y, o tandem, to jest też modyfikacja, nawigacja też jest modyfikacją, ten czerwony, te czerwone paski, jeden u góry i na dole, to jest akurat y, bardziej program, no, y, jakiś inny, więc jakby tu jest sporo rzeczy, które są po prostu inne niż na, w normalnej grze E T S. Ja mam tu do sto dziesięć na godzinę, aczkolwiek tu jest do zwolnienia. Dobra. Zobaczymy sobie, jak długo to nam zajmie, to jakby taka jazda, bo to jakby no... To najczęściej zależy od tego, jak mi się po prostu chce. Tak samo też chciałem nagrać z Minecrafta coś, aczkolwiek musiałem zobaczyć, czy będę miał na to chwilkę. E, bo w Minecrafcie też jest to inaczej. Jeżeli e, chodzi o live, no to wracając do tematu z live'ami, no to live'y będę e, starał się e, po prostu, no nie wiem, po prostu tak ustawiać, żebyście po prostu, nie wiem, albo będę się po prostu pytał was e, na karcie społecznościowej, e, jak, jak, z czego chcecie live, czyli z O M C dwa, czy z E T S dwa, czy z A T S, czy Supermarket Simulator i tym podobne. Chyba że ja będę miał w głowie, że o dobra, muszę coś tu porobić, to stwierdzam, że po prostu polecę live'a i e, żebyście mi po prostu coś doradzili, nie? Bo przy nagrywaniu odcinków tutaj nie macie mi jak doradzić, a właśnie tutaj ten. A wiem, że dużo osób po prostu y, więcej wie na, y, na temat, jeżeli chodzi o Minecrafta, czy też inne gry, nie?
I mógłbym też po prostu zrobić tak, że ym, no y, y, niektóre, niektóre z tych live'ów po prostu poszły jako filmy, nie? Myślę, myślę też o vlogach, ale to zobaczymy jeszcze. Trzeba zwolnić. Wjeżdżamy do miasta Praga, bo jesteśmy w Czechach i sobie to zwolnię do osiemdziesiątki. Myślę, czy nie zjechać sobie na prawy pas, aczkolwiek chyba już nie zdążę teraz. O, nie zdążę, dobra, walić to.
Na rondzie skręć w trzeci zjazd.
Jo, wiem. A ja się zapomniałem, kurwa. Mhm. To jest właśnie to.
Zjedź z ronda.
Dobra. To jest właśnie to, że tutaj trzeba jednak tutaj bardziej uważać na to, jak się jedzie. Yy, ja tu mam skręt w prawo, aczkolwiek ja bym chyba sobie mógł pojechać sobie prosto i tyle dałbym to.
Trzymaj się prawej strony, a potem skręć w prawo.
I chyba tak zrobię.
Skręć w prawo, bo lacia wyciągnę.
Nie. Nie wyciągaj. Zostaw go. Także no. Tak jak w sumie sami widzicie, jak to jest. Yy, co do nagrania właśnie z, z tymi, z... Um, yy, Boże. No, no, chciałem coś powiedzieć, zapomniałem, nie?
Siwy dym, polamione zaliczone, szukam nowej trasy.
Yy, jeżeli chodzi o właśnie o um, Supermarket Simulator albo właśnie O M S I dwa i tak dalej. Są gry na moim kanale, gdzie trzeba jednak trochę...
Na rondzie skręć w drugi zjazd.
Japa. Gdzie trzeba po prostu na przykład trochę pomyśleć, zanim się ten coś zrobi, bo jednak no... Inaczej to nie wyjdzie. O kurwa.
Zjedź z ronda.
Wiem, wiem, tylko... Dobra. Dobra. Ja Przy zmienianiu biegów to ja nie wiem, czemu muszę się skupić, nie? A nie patrzę się w ogóle na, na tamto. A chyba dlatego muszę się skupić, bo nie, nie zawsze wiem, gdzie jechać, nie? Nawet jeżeli mi to mówi i tu jest nawigacja, to nie wiem, to tak jakby ciężko mi się skupić. Yy, może też dlatego mi się jest ciężko skupić, yy, że... Śwa. Dlatego może jest mi ciężko się skupić, bo...
Trzymaj się lewej strony, następnie jedź dalej prosto.
Dobra, już, już, chwila. Bo no...
Prosto jak na Kajtkowice.
Cicho. Przerywasz mi. Yy, bo ja nie mam nic zapisywania, ja nic sobie nie zapisuję przed, przed tym, co chcę powiedzieć. Ja po prostu yy, od razu tak z głowy. Jeżeli mi się przypomni, no to przypomni mi się, powiem na odcinku, jeżeli nie, no to dowiecie się w następnym odcinku i tyle, nie? Ale jeżeli wracając do tematu live'ów, no to zobaczymy yy, w jakich mniej więcej godzinach one będą, no bo teraz macie ten te, niektórzy mają rok szkolny, więc jakby to też to trzeba pod uwagę wziąć.
Jedź prosto.
Yy, no i musiałem właśnie sprawdzić, jak to, jak wam to będzie, nie? Pasowało. Bo mógłbym też zrobić po prostu tak jak filmy latują, czy piętnasta trzydzieści, aczkolwiek no nie wiem, czy będzie wtedy się komuś chciało live oglądać, czy nie będą czasami niektórzy na filmy lecieć, nie? No jakby no trzeba tutaj właśnie na to do, też patrzeć najbardziej. Trzeba bardziej zwracać uwagę. Nie wiem, czy ja tu wykręcę. A tu wykręcić? Dobra, wykręcę. Myślałem, że nie wykręcę. Mamy za dwanaście ten. Nie jestem przygotowany na to, żeby dojechać na miejsce, więc raczej też nie, nie dojadę na miejsce, tylko wezmę sobie gdzieś tutaj yy, na przerwie jakiś zatrzymam się i tyle, nie? To, no, na zakrętach trzeba najbardziej uważać, bo jednak no, można szybko wypaść z tego. Ale jeżeli chodzi o właśnie o live'y na przykład z O M S I dwa i tak dalej, no to będzie trochę ciężej do, zrobi-, do zrobienia, dlatego że y, niektóre gry potrzebują więcej, więcej miejsca i tak dalej na, na dysku, nie? Albo w ogóle komputer nie, nie wyrabia z nimi. A jest, jak jest muzyka włączona i tak dalej, to tym bardziej. Dlatego też, jeżeli mam tips zapalone, żebym mógł sobie pod, po, zobaczyć, czy coś jakiś jest donate, czy nie, to mam telefon. Tak samo też do czatu. Do czatu mam telefon u, o, ten załatwiony. Normalnie miałem jeszcze tablet, ale na tablecie no mógłbym w sumie, ale musiałbym go podłączyć.
Więc jakby muszę pamiętać też o tym, żeby tu podłączyć ten, tele, ten tablet, nie? No, oni tu zwalniają, ten tu zwalnia, albo nie, zjeżdża na lewy pas. A ja sobie pędzę. No chyba że taki mi ciołek tutaj zatrzyma się. I znowu muszę zmieniać bieg. Ale no. Ja wam powiem tak, yy, przejechaliśmy dosyć sporo. Ja sobie zjadę po prostu tutaj. Yy, więc jakby zjedziemy sobie zaraz na stację benzynową, na przerwę. I tyle będzie i z odcinka. Spo-, to co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. No i najwyżej będziecie widzieli następny film właśnie z, z jakiejś tam gry, nie? Teraz jeszcze dosz-, doszła gra, y, Farming Simulator dwadzieścia dwa. To też jest, teraz się pojawi na film, na, będzie się pojawiała na tym, na kanale, z której też mogą być live'y. E, więc jakby no, się zobaczy po prostu, nie? Ja sobie tutaj zaparkuję. Gaszę silnik. Przy okazji mogę w sumie, e, wziąć sobie, e, F dwanaście zrobić. Hmm. Dobra, ja chyba tak zostawię, nie? Także no, e, to co chciałem powiedzieć dziecka, to powiedziałem. Nie wiem, czemu ja w ogóle weszłem do tego do środka, jeżeli chciałem na, na, na zewnątrz, dobra. I no i no chyba tyle, nie? Więcej chyba, yy, raczej rzeczy nie pominąłem żadnych. Mam nadzieję, że udało się w ogóle zrozumieć niektóre, niektóre rzeczy, które powiedziałem, bo to jakby nagrywam to trochę tak jakby, no, na, tak jak powiedziałem, na zaś. I czasami jest tak trochę się plączę w słowach, więc jakby no, nie miejcie mi to za złe, jeżeli coś nie zrozumieliście, nie zrozumieliście, to po, postaram się poprawić. A na tą chwilę dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia, siemaneczko i pa pa, bajo!